Cześć, zbliżają się święta wielkanocne, więc należy zrobić jakieś ozdoby. Można też kupić, ale najlepiej zrobić samemu. Jak ktoś ma wolny czas i chęci. To prosta sprawa, robienie pisanek. Bierzemy kurze jajka, wkładamy do wody w garczku i gotujemy gdzieś przez pięć minut. Następnie te jajka wyciągamy, osuszamy, wycieramy z nich wodę. Gdy mamy takie już suche jajka, to możemy coś na nich namalować, jakieś wzory. Bierzemy taki na przykład marker permanentny. Teraz ten jest akurat w kolorze czarnym, może są w czerwonym, w kolorze czerwonym rysują lub w zielonym. No, zielony też byłby fajny, bo czerwony to mało, mało jest widoczny na tych skorupkach. Ja akurat mam czarny i malujemy na przykład Jacka Jagadkę, linię, grzywkę, grzywkę, grzywkę Jacka i z drugiej strony mogą być jakieś oczka takie, taka buzia na przykład. Tutaj grzywka takiego łysego, nos taki, dziurki w nosie. Albo tradycyjny wzorek taki zygzaczek i przez środek.
Przez środek szlaczek. No i takie, takie mogą być jajeczka świąteczne. Życzę inwencji twórczej.